Cześć kochani, witajcie w niedzielnym Mierzymy. Dzisiaj będę mieć dla Was Mierzymy z Me Complete, polska marka oraz coś z C&A, bo zrobiłam małe zamówienie. Także linki do wszystkiego macie na dole. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Weźcie sobie coś pysznego do picia, herbatkę, kawkę i spędźcie ze mną ten wieczór. Także co, zacznijmy sobie od Me Complete, C&A zostawimy na koniec. Ja spinam włosy, żeby mi się lepiej mierzyło. I też na Instagramie moim pojawi się rolka właśnie z tymi stylizacjami. Taka mała zapowiedź tego filmu, więc może trafiliście tutaj przez rolkę. Od razu Wam powiem, że dostałam kod zniżkowy dla Was. Na hasło styl macie zniżkę. Informacje w opisie, rozpakowuję tę paczkę. Kochani, jeżeli interesuje Was ten makijaż, to jest to makijaż kosmetykami Glam Shop i Kwiat Paproci. Jest w piątek dodany, także zostawiam Wam link na dole również do tego makijażu. Zmieniłam tylko pomadkę na taką, która mi bardziej pasuje, czyli na Talizman z tej kolekcji, ale wszystko znajdziecie w filmie. Dobra, otwieramy, bo jestem ciekawa, co tutaj jest. Okej, pierwsza rzecz to sweterek, ale w ogóle jaki ładny kolor. Wiecie co, ten sweter jest taki beżowy z nutką różowego. W ogóle nie wiem, czy tutaj kamera odda ten kolor. Sorry tutaj za ten cień, ale tutaj idzie statyw, mi widać. Ten kolor jest taki no z odrobiną różowego. Ja mam wszystko rozmiar XL. Zobaczymy, jak będzie na mnie wyglądał. Wiecie, ja jestem wysoka, więc tylko o to się boję, że tutaj coś na wysokość będzie nie tak, ale zobaczymy. Kochani, skład tego swetra to 90% wełna merino i 10% kaszmir. Ja wiem, że zaraz napiszecie, trzeba iść do lumpa, poszukać, znajdzie się kaszmirowy sweter. Nie znam nikogo, kto znalazłby w lumpie kaszmirowy <laughs> sweter. Ja bym bardzo chciała, ale to jest tak miłe. No idealne, wiecie, na długość właśnie do leginsów, do jeansów. Tutaj zobaczcie, jeżeli chodzi o mnie, to do połowy pośladków. Bardzo fajny, wygodny. Taki półgolf, podoba mi się tutaj, że to nie ściska. Ściągacz nie jest taki mocno przy szyi. Miałam wczoraj cały dzień taką sukienkę, <laughs> gdzie miałam taki duży golf i pod koniec dnia po prostu marzyłam o tym, żeby zdjąć. A tutaj jest bardzo, bardzo przyjemnie, także na pewno będę często chodzić. Tutaj też nie ściskające ściągacze. Materiał jest prześwietny. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby odpowiednio to prać, żeby tego nie zniszczyć. Piękna rzecz. Bardzo mi się podoba. Jestem zachwycona. Dalej mam kurtkę i ta kurtka jest w różnych kolorach. Chyba jest też szara z tego, co pamiętam. To jest tak, garderoba kapsułowa Me Complete Wrocław. Pamiętaj, że jesteś kompletna taka, jaka jesteś. Zaraz zobaczymy skład. Widziałam tą kurtkę na osie i mówię, wow, spodobała mi się ze spódniczką. Na właśnie zestaw ze spódniczką. Bardzo mi się spodobał. W ogóle tak mnie grzeje ten sweterek, jest przemiły. W środku ma taką podszewkę w kropeczki. I mamy tak, to jest Me Complete Osa z ich współpracy. Śledzę oczywiście Osę i po prostu świetne treści zamieszcza i 100% jest to wiskoza. Więc też fajny materiał. Zobaczmy, jak leży na mnie. Teraz tylko włosy do tyłu. Kocham siebie w granacie. Nawet bardziej niż w czerni. Granat to jest taki mój elegancki kolor. Jejku, jak ładnie to wygląda. Jak pięknie.
Idealnie, jeżeli chodzi o krój dla mnie, o długość. Dobrze skrojony. Właśnie mi się u Osy podobało takie ala mundurkowy styl, że miała warstwy granatowe, białe i to wyglądało tak bardzo preppy, ala mundurek. Też tutaj wyciągnięte rękawy. Mega elegancko się czuje kolor. O, tu z bliska widzicie kolor. Kolor jest przepiękny. Tak z daleka nie widać, bo wiecie, tu się kontrast robi, ale z bliska widać. No i długość. Ja jestem wysoka, niższe osoby oczywiście będą miały tą kurtkę trochę dłuższą, ale bardzo mi się podoba. Czuję się niesamowicie elegancko. No tutaj przy makijażu, fryzurze. Śliczna rzecz do garderoby kapsułowej. Brakowało mi zdecydowanie takiej dobrej jakości kurtki granatowej. Marynarko, kurtki. Świetne to jest. Bardzo mi się podoba wykonanie. Tu dziewczyny mi wybrały coś z kolekcji, czego nie zamawiałam, ale chyba po kolorze mi wybrały, żeby mi dopasować taki szalik. One Size, made in Wrocław. I jaki to jest skład? Jakość tych rzeczy. Ja już wam robiłam mierzymy wakacyjne i część z was doceniła, bo oczywiście część z was napisze, że to jest po prostu za drogie, bo nie na przeciętny portfel, ale jeżeli chcecie, żebym mierzyła jakościowe rzeczy polskich marek, no to ceny są wiadomo, że wyższe, bo to jest produkcja polska. Produkowanie tutaj w etyczny sposób jest drogie. Nie jest to sieciówka. Nie mogę znaleźć metki. O, już mam. Wiecie co, nie mam tutaj, nie znalazłam tutaj składu. W sensie nie mogę znaleźć metki, ale zostawię wam link na dole. Przepiękny kolor. Taki, jak to się mówi, hiacyntowy, chabrowy, coś takiego. Myślę, że mi pasuje. Teraz spódniczka, ale do spódniczki to słuchajcie, ja muszę założyć rajstopy. Spódniczka jest wykonana. To wygląda jak taki gruby jeans, ale nie jest to jeans. Powiem wam, że bardzo sztywny materiał. Co to jest? Też Me Complete i Osa. 100% bawełna, czyli taki no sztywny jeans bym <laughs> nazwała teoretycznie. No jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało z tą kurtką. Także wskakuję w rajstopy i zakładam tę kiecunię. Okej, i mamy spódniczkę i spódniczka. <laughs> Powiem wam, że musiałam ją tutaj zapiąć na agrafkę, bo chciałam sobie przeszyć guzik trochę wyżej. Ona jest ogólnie w oryginale tak, że idzie tutaj tak na skos niżej, ale mi to zupełnie nie leżało i chciałam przeszyć sobie niżej i przyszyłam w złą stronę. W ogóle, dobra, nieważne, przypięłam na razie agrafką, będę to przeszywała sobie później. W każdym razie spódniczka jest taka plisowana, właśnie schodząca się w dół, z takim efektem założenia. U mnie to w dół nie wyglądało dobrze, więc chciałam ją sobie po prostu wziąć na równi. Później sobie to poprawię. Spódniczka jest fajna, sztywna, ale trochę mi się kojarzy z takimi szkolnymi. Nie wiem, czy do końca to, czy to już jest, czy nadal to jest mój styl, o tak bym powiedziała. Bo zakładając wszystko w tym, ten mundurek, tak wiecie, w cudzysłowie oczywiście, czuję się trochę jak uczennica. Ale z drugiej strony mi się to podoba, nie wiem sama, nie wiem, co sądzicie. Jeżeli chodzi o Me Complete, mam tu jeszcze, słuchajcie, do tego zestawu czapę, z której się bardzo cieszę, bo właśnie mi brakowało miękkiej Na zimę i myślę, że ten kolor jest niesamowicie twarzowy. Wow, dziewczyny włożyły mi tu jeszcze bluzkę. Właśnie ten zestaw miała na sobie Osa ze spódnicą. Także zobaczę teraz, jak leży ta bluzka. Czekajcie, z czego ona jest zrobiona, bo ona jest bardzo taka mgiełkowa, bym powiedziała. Taka mgiełka dosłownie. I ona jest zrobiona z wiskozy 100%, ale jest taki śliski ten materiał, przyjemny. W takie kwiatuszki beżowa, więc myślę, że będzie idealnie leżeć. Także zakładam, no i zobaczmy, jak wyglądam w tej koszuli. Ta bluzka jest niesamowita w dotyku i chłodzi ciało, bardzo przyjemna, bardzo elegancka. Myślę, że świetna baza pod szafę kapsułową, pod stylizację, czarne, beżowe, białe spodnie. Tutaj można pokombinować. Myślę, że bardzo ładna bluzka, bardzo elegancka, niezależnie od wieku świetnie wygląda. Ja mam pod spodem, widzicie, taki pomarańczowy, koralowy stanik, też wygląda spoko. Do tego Osa w jednej stylizacji miała właśnie tą kurtkę, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ja sobie już tutaj ściągnę metkę, bo ta rzecz jest absolutnie piękna, ta kurtka. I tak w stylizacji tej takiej uczniakowej bym to nazwała. Fajnie. I zanim przejdę do dresów Me Complete, bo mam tam też dresy, przejdę na chwilkę do C&A, bo zamówiłam chyba dwie kurtki skórzane. Szukam idealnej ramoneski, nie mogę <laughs> znaleźć i chciałam kupić w sieciówce z tego względu, że szukam sztucznej skóry i żeby fajnie leżała. Mierzyłam z Zary i nic mi się nie podobało. Zara wygląda na mnie tragicznie, wszystko było balonowe, wszystko było ogromne, powiększało mnie, nie wiem, te kroje z lat 80. mi totalnie nie pasują. Więc zamówiłam tutaj dwie kurtki. Zobaczymy, jak leżą. Najwyżej odeślę. Też będziecie mieć na dole. I to mam w rozmiarze 42. Ta będzie zapinana na skos. Tutaj Wam pokazuję metkę, ale tak czy siak będziecie mieć link na dole. Mierzę tu z Wami na żywo. Pierwsza wygląda tak. Taka klasyczna. Właśnie chciałam klasyczną taką pseudoskórzaną, bo nic mi tu nie ciągnie w rękawach, ani pod biustem. Bo wiecie co, bo nie chciałam, żeby właśnie taka była poszerzająca. Chciałam, żeby była bardziej dopasowana. Także ta jest całkiem fajna. Oczywiście widać, że to jest sztuczna skóra, no. Ja to widzę, ale jest w porządku, jest w porządku. Numer 1 jest w porządku. I mierzę z Wami numer 2. I tutaj też mam rozmiar 42. I ta jest zapinana na wprost. W sensie na środku, nie wprost, co ja gadam. Klasycznie. Patrzyłam też w Mango i też mi jakoś nic nie leżało. Ta wygląda tak. Wiecie, tu z biustem zawsze się będzie opinało. Najważniejsze jest to, że tutaj w rękach mi nic nie ciągnie. Ja też nie chcę takiej mega szerokiej. No ta też mi się podoba, powiem Wam. Taka wygląda super rozpięta, właśnie jak jest na wprost. Właśnie jak jest na środku zamek, ale podoba mi się. Chyba bardziej mi się podoba tamta, ale ta też spoko. I rękawy są wystarczająco długie, także dajcie znać, zagłosujcie jak z kurtkami. Wiem, że część ludzi napisze zamów większą, musi być szeroka, nie może być opięta, ale ja właśnie taką chcę. Także która Wam się bardziej podoba, czy na skos, czy na środku. Tak jak mówię, nie chciałam skórzanej, tylko chciałam sztuczną. Ok, i na koniec najwygodniejsze dla wszystkich, czyli dresy.
Te dresy są fajne, bo mają tutaj takie kieszonki cargo i są z bardzo grubego dresu zrobione. Bawełna i 3% elastanu z kolekcji Osy i to są te kremowe. No piękne, tylko boję się, czy się nie wybrudzą. Są również dostępne szare, to jest taki klasyczny, najbardziej klasyczny dres, jaki sobie możecie wyobrazić. Osa go pokazuje, jak stylizować w różne sposoby, nie tylko na sportowo, znaczy no na sportowo to jest sportowa rzecz, ale wiecie, ale że na co dzień można też do kurtki gdzieś tam sobie założyć i też fajnie wyglądać, czy do koszuli, także zakładam. Dres, jasny dres, powiecie, co go wyróżnia? To rękawy, bez ściągaczy. Bardzo fajna sprawa, wyglądają przez to bardziej nowocześnie. Dłuższy tył, krótszy przód. Spodnie są bardzo klasyczne. Ja akurat wolałam ze ściągaczami. Tutaj akurat mamy tą kieszonkę. Spodnie są klasyczne, mają dosyć gruby tutaj grubą tą gumkę, więc to jest fajne, taki ściągacz gruby w pasie. One się bardzo dobrze będą trzymać w pasie. Na pewno też można dać tutaj tą bluzę do środka, jeżeli ktoś lubi w ten sposób. O, tak założyć. Ja się czuję, jakbym miała jechać gdzieś, wiecie, do kurortu zimowego na narty. Bardzo fajny dres, bardzo fajna bluza przede wszystkim. Myślę, że będę ją nosić na co dzień do spodni, a jako komplet chyba na urlopie, tak mi się wydaje, że na pewno nie do biura. <laughs> Dajcie znać, jak podobały Wam się rzeczy, linki do wszystkiego macie na dole. Na hasło styl macie zniżkę, na Me Complete informacje są na dole. Dzięki dziewczyny za przesłanie tych rzeczy, waszej nowej kolekcji. Trzymam za Was zawsze kciuki, bo chcę wspierać polskie marki. Także dajcie znać w komentarzach na dole, jakie mierzymy chcecie zobaczyć za tydzień, jakiej marki. Dziękuję, że oglądacie co niedzielę <laughs> mierzymy, że Wam się nadal podobają. No i co? Dzięki za dziś, widzimy się w kolejnym. Buziaki, papa. Pa.